Dobry wieczór, siemanko wszystkim, a szczególnie hejtom i tym, którzy stawiali krzyżyk na naszej drodze, czyli na drodze mojej Nadii. I <clears throat> teraz mogę wam się opowiedzieć, że zaboli was bardzo, że, że wam nie wyszło. To jest bardziej niż pewne, bo żyjecie nienawiścią do ludzi. <clears throat> I mimo to, że spałem zaledwie, zaledwie, nie wiem, dwie, trzy godziny, może raptem od wczoraj, z czego dzisiaj godzinę w samochodzie, to mogę powiedzieć wam śmiało, mogę powiedzieć wam z ogromną pewnością, że, że udowodnię tym wszystkim, którzy tak bardzo nas hejtowali, nienawidzili i, i nie pozwalili na, nam na szczęście, gdzie wszyscy widzieli to dokładnie, było widoczne gołym okiem, że ona jest na maksa szczęśliwa, wreszcie jest szczęśliwa. <clears throat> I nie chcę za bardzo wybiegać w przyszłość, ale zresztą zawsze wolę pokazywać niż mówić, więc pokażę wam już z biegiem kolejnych dni, jakie zmiany nastąpią w życiu naszym, czyli w moim Nadii i w życiu ludzi, którzy stanęli nam na drodze i niestety zapomnieli o tym, że jest pewna dokumentacja prowadzących Nadię w domu dziecka, jest pewna dokumentacja medyczna, która też nie zaprzeczy temu wszystkiemu, o czym mówiłem wcześniej. A druga sprawa jest taka, że <clears throat> mam nadzieję, i to mówię, nikomu nie życzę więzienia, bo to jest najgorsze, nikomu się nie życzę, a nawet, jak to się mówi, nawet niebieskiego nie można, tym bardziej niebieskiego nie można sprzedać. Taka jest, taka jest stara zasada, każdy ją, każdy ją zna yy, z prastarych Słowian. I <clears throat> wybaczcie, czosnek, czosnek, tapcin, witamina C i ledwo żyje. I taka jest zasada i nikomu się nie życzy więzienia też również przede wszystkim, ale takim rurom przysięgam na, na wszystko, co kocham, że chciałbym, żeby oni na chwilę gdzieś trafili do niedoli, te, te łajzy, i żeby poczuły smak tego, żeby mogły, mogły się odnieść te rurska, mało empatyczne, nie posiadające żadnego doświadczenia, gdzie mówią, że odnoszą się do wszystkich spraw i wszystko zawsze czują tak jak ty. Czyli mówią, wiem, co czujesz. No to już ja wam mówię, że jak ktoś wam tak mówi z, z tych, co mówią, ci, co mówią, że wie, wiedzą, co czują, to zapytajcie się, czy przeżyli taką, czy mieli taką sytuację, żeby opowiedzieli wam ze szczegółami, chyba że, chyba że faktycznie znacie ich, wiecie, że bazują na doświadczeniu, to mogą powiedzieć wam, że wiem, wiem, co czujesz. To, co ja czułem przez ostatnie parę dni i wcześniej przez ostatnich parę miesięcy, walcząc z tym domem dziecka o jej szczęście, o jej dobro, naprawdę walcząc, walcząc, otwierałem im oczy, sytuacjami pokazywałem, że ona się zmienia, że jest lepiej, że, że wystarczy jej dać szansę i zaufać. Ona zaczyna nową, nową kartę w życiu, czystą kartę i to tylko ona może ją zabrudzić. No ale nie, oni ją zabrudzili za nią szybciej niż ona to zdążyła zrobić i zrobili to tak sukcesywnie, że do sądu w, poszedł wniosek o, o ukaranie na trzy miesiące. No i, no i tak z, z, w tym oto sposobem właśnie <clears throat> Z, znajdowała się, znaczy znajduje się dalej, w, w dalszym ciągu, znajduje się w Mowie. Całe szczęście, teraz słuchajcie jaki numer, całe szczęście w tym Mowie naprawdę ma, ma mega dobrą opiekę. Po pierwsze medyczną, ma opiekę psychologów, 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 jeszcze raz powtarzam, psychologów, doświadczonych ludzi, doświadczonych ludzi. E, moim zdaniem w domach dziecka nie powinni pracować ludzie, którzy nie mają żadnego doświadczenia z dziećmi przede wszystkim i nie mają dzieci. Powinni pod, być poddawani szczegółowym badaniom psychologicznym pod kątem tego, czy oni mogą wykonywać taką pracę, bo oni mają często misję społeczną zbawić świat i nie wiedzą jakim kosztem. To jest kosztem zdrowia i szczęścia tych dzieci. Bo te dzieci nie są szczęśliwe w sytuacji, kiedy zderzają się z człowiekiem, który nie jest empatyczny w żaden sposób, nie potrafi się postawić na jego miejscu. To jest normalne, proste i logiczne. Druga sprawa jest taka, że ciuchy mi stanęły w miejscu tylko i wyłącznie dlatego, że wszystko położyłem na jedną kartę i wszystko postawiłem na jedną kartę i powiedziałem sobie, że zrobię wszystko, żeby Nadię wyciągnąć z tych problemów, bo jest dla mnie najważniejsza. Nie docierało to do żadnej osoby z personelu placówki, z tego domu na Koszykowej dwadzieścia, z tego, z tego domu dziecka. Smutne miejsce, bardzo mi przykro mi jest, że te dzieci tak, w takich warunkach muszą. To jest jedyny taki, to jest jedyny taki dom dziecka chyba w, w, w naszym, w naszym pięknym mieście. Smutnym często bardzo, przez ludzi tylko i wyłącznie, przez nikogo innego. Niestety ludzie i ludziska, ludzi jest pełno, różni są i nie każdy jest taki sam. Tylko ten jest mądry, co ma jakiś bagaż i może się wypowiadać na temat drugiej osoby w sytuacji, w której sam znajdował się w podobnej. I może powiedzieć, że wiem, co czujesz. To, co czuła ta dziewczyna, jak ją zabierali, czyli Nadia, mówię o Nadii, to, to jak, jak ona cierpiała, jak, jak ona w pierwszy dzień gdzieś tam z płaczem zdołała do mnie zadzwonić, gdzie ten personel zezwolił jej na kontakt, pozwolił jej, dał jej możliwość zadzwonienia, gdzie, gdzie na Koszykowej jedno spóźnienie, trzy minuty, zabierany telefon, zero kontaktów, zabierane przepustki. Karana na każdym kroku za wszystko. Ta dziewczyna się nie znalazła w tym domu dziecka ze swojej winy. Teraz wam mówię z czyjej winy, teraz słuchajcie jaki numer. Z winy siostry, tak. Nadia znajdo-, znajdowała się w domu dziecka z winy siostry, co zresztą niedługo będzie rozwiane. Jeżeli ktoś ma wątpliwości, to bardzo chętnie wam opowiem ze szczegółami, jakiego bydlaka, na jakiego bydlaka trafiła młodsza siostra. To jest y, dla mnie coś, co przerasta mnie na maksa i nie rozumiem, jak można tak bez, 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 bezmyślnie podejść do, do sytuacji, gdzie ryzykowała utratą siostry. No i całe szczęście Nadia z czasem otworzyła oczy, wiedziała, z kim ma do czynienia. Jeżeli siostra mówi, że będzie zgłaszać tatę, za każdym razem, kiedy będzie tylko taka możliwość, normalne, że w różnych, w różnych domach, yy, słuchajcie, przykładowo, w różnych domach jest alkohol. Ja akurat nie piję alkoholu, jestem wrogiem alkoholu, bo z domu to wyniosłem, a <clears throat> oczywiście z domu mogę powiedzieć, że z narkotykami też nie mam nic wspólnego, więc cieszę się bardzo, czy, czy, to, czy wierzy ktoś w to, czy nie, to mi tam lata koło falusa sześćdziesiątką i I no i co? No i siostra tylko czekała, aż tatuś y, po pracy wróci, otworzy sobie piwo. Na przykład sytuacja, słuchajcie, jaka skrajna sytuacja, zdewastowana głowa dziewczyny, która, która przychodzi bunt z powodu śmierci mamy. Tata znalazł sobie drugą kobietę, miał, miał do tego pełne prawo, tak, założyć rodzinę po, po, po utracie małżonki, którą, którą, która była mamą Nadii, czyli mama straciła, Nadia straciła mamę. No i tata sobie założył rodzinę, miał do tego pełne prawo, wraca z pracy, otwiera sobie piwko. Co robi siostra? Dzwoni na policję i mówi, że jest alkohol w domu. Teraz słuchajcie, jaki numer. Faktycznie puka ktoś, otwierają drzwi, wchodzą, wchodzi policja. Dobry wieczór, trala, tu, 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 tu. Jedno zgłoszenie, drugie zgłoszenie, trzecie zgłoszenie. Latała na komendy, zgłaszała ich jak tylko mogła, kiedy, kiedy tylko mogła. Nawet nie miała poukładanych ekspedientów gdzieś tam w sklepie. Słuchajcie, bez kitu, naprawdę to jest prawdziwa historia, że miała poukładanych ekspedientów jakiś tam w jakimś sklepie, gdzie ten tata jak wracał z pracy, to miał prawo to piwo, to piwo sobie wypić, tak? To jeszcze nie jest żaden grzech. I teraz to rursko po cichaczu dzwoniła jakaś dorosła osoba, narażając wszystkie dzieci nieletnie na to, że jak, jak oni stracą prawa albo ograniczą im te prawa, to Nadia pójdzie do domu dziecka. I w taki oto sposób dzięki Sarze, czyli jej siostrze, Nadia zda, z, została skierowana do domu dziecka, do placówki opiekuńczej przy Koszykowej dwadzieścia. I tam się zaczął jej dramat życiowy na, na życzenie siostry. Prawie ją zabiła i nawet nie zdaje sobie z tego sprawy to rursko, że, że ona miała wielokrotnie y, jakieś tam dokonywała samouszkodzeń i, i, i w taki sposób wołała o pomoc, tylko że nikt tej pomocy jej nie mógł, nie mógł zapewnić. No i w końcu spotyka mnie, robię co mogę, robię co mogę. Ona mówi do mnie w pewnym momencie swojego życia po poznaniu się ze mną, jak już rzuciłem, rzuciłem wszystko dla niej, pokazałem jej, że jestem dla niej, że jestem, że jest całym moim światem. Ja nie mam nikogo, nie mam mamy, taty, nie mam nikogo, mam tylko ją, tak? I żeby było śmiesznie, to nie ma miejsca na Jeżeli Papon, ale tu nie ma się czego śmiać, to jest smutna historia. I teraz mimo to, że naprawdę w nocy spałem może z dwie godziny, gdzie wziąłem tabletkę na sen, nie mogłem zasnąć, bo jestem, mam nabitą głowę jak rakieta, dosłownie. I, i chodzę, jestem jednym wielki, wielkim kłębkiem nerwów, i to tylko wyłącznie dlatego, że jest dziewczyna, którą pokochałem, pokochała mnie z wzajemnością, to ona ostatecznie zadecydowała, że chce ze mną być i, i teraz, słuchajcie, jaki numer. I teraz tak, staje nam na drodze tak urząd, taki jak sąd. Ich to nie interesuje, to tam są sygnatury, akta. Ludzie nie mają prawa tam porozmawiać z sędzią jako, jako, dru, jako druga osoba, jako człowiek, tylko jesteś sygnaturą, akt, numerem i tak, tak cię rozpatrują. No i, <clears throat> no i tak dalej, i tak dalej. Domu dziecka i tam inne, inne, inne jeszcze dziwne osoby, takie jak właśnie siostra, która była prowodyrem całej sytuacji, zaogniła tą sytuację na tyle, że pozabierali te dzieci, bo jeszcze zabrali małą dziewczynkę taką z drugiego małżeństwa jej taty, Nadii taty, do którego miał pewne, pe, pełne prawo i I tutaj jest najbardziej smutne to, że ta dziewczyna nie myślała o nikim innym, tylko o tym, o zemście. Ona myślała tylko o zemście, o tym, żeby się zemścić na ojcu, że mama nie żyje, on znalazł sobie drugą kobietę, yy, mają wspólnie dziecko, dobra, okej, to mogło, to mogło zaboleć, rozumiem, dobra, ale nie ryzykuje się na tyle, żeby powodować sytuację, w której jest rozbijana rodzina, bo rodzina jest święta. Rodzina jest święta, ma prawo, jeżeli się ludzie kochają, mają prawo się kochać, nikt nie ma prawa im stawać na przeszkodzie. Ona stanęła na przeszkodzie, a mięsem armatnim w tej wojnie była niestety Nadia i jej młodsza siostra Wiktoria z drugiego małżeństwa jej taty. I teraz wam wyjaśniam krótko, zwięźle na temat. Nadia znajdowała się w domu dziecka z winy siostry. Siostry, która jest wydrapana z dowodu, nie chcą jej znać, nie chcą mieć z nią nic wspólnego, nikt z nią nie gada, każdy mają w dalekim poważaniu. Dlaczego? Dlatego, że zrobiła to, co zrobiła, doprowadziła do sytuacji, do, do jakiej doprowadziła, dzięki czemu też ze swojej bezmyślności, bezmyślności doprowadziła do sytuacji, w której Nadia pierwszy raz yy, pocięła sobie nogę. Tak, nogę, bo bała się, to normalne, że to, to, było, to było wołanie o pomoc. Nogę, później była pocięta ręka, pocięta ręka, wróciła ze mną z wakacji, zabrali jej telefony, zabraniali się jej ze mną spotykać, kontaktować i to był rygor. To był rygor i pod tym rygorem Nadia postanowiła, że popełni samobójstwo i trafiła tak do szpitala psychiatrycznego, gdzie, gdzie yy, jakby <clears throat> objęto ją opieką, tak? I to wszystko jest w aktach. I zobaczycie, że udowodnię wam wszystkim tym, którzy nie... Ja się zastanawiam, co za rury bite, naprawdę do spodu, takie rury emocjonalne, pozbawione jakichkolwiek, jakichkolwiek ludzkich, ludzkich oznak. Jak piszą te komentarze, jak ja się zastanawiam, jak to by wyglądało, jak on by tak przyszedł, powiedział mi to prosto w oczy, bez argumentów. I co ja miałbym zrobić, żeby go nie uderzyć? To musiałbym chyba, nie wiem, zdjąć buty i przebiec się na pieszo po kamieniach, żeby, żeby, żeby jakoś rozładować emocje. Nienawidzę takich ludzi. Mało kogo nienawidzę, ale takich osób nienawidzę. Ludzi, którzy stają ci na drodze, na drodze twojego szczęścia, tylko i wyłącznie dlatego, że sami są nieszczęśliwi. Nienawidzę. Niestety. Zacząłem nienawidzić ludzi, tak, to zdarzyło mi się, gdzie ja tak naprawdę szedłem sobie swoją drogą, świetnie sobie radząc i nie potrzebowałem nikogo do pomocy. Dzięki temu też mam prawdziwych przyjaciół i mnóstwo, grono, naprawdę ogromne grono prawdziwych przyjaciół, gdzie mogę ich policzyć na palcach obu rąk. Taka osoba jak, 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 jak właśnie siostra Nadii i jak te wymienione z tych komentarzy, nigdy nie zaznają prawdziwej przyjaźni, prawdziwej miłości, bo nie zasługują na to swoim zachowaniem. Definitywnie odrzucają takich ludzi, dobrych ludzi, ludzi normalnych, logicznie myślących, widzących, nie słuchających, bo są dwa typy ludzi. Jedni słuchają i wierzą we wszystko, a drudzy słuchają i widzą, że to się nie trzyma kupy i nie ma nic wspólnego z prawdą, więc tyle, co mogę wam powiedzieć, to zawalczyłem o tą dziewczynę, zrobię wszystko dla niej, żeby była szczęśliwa, bo to jej obiecałem. To było widać, że ona była przy mnie zawsze szczęśliwa. Każdy, kto nas znał, to widział. Nawet tata, który znał ją od dziecka, przewijał jej pieluchy. Powiedział Tomek, ona nigdy nie, nie, ona nigdy nie była w lepszej kondycji, jeżeli chodzi o, o to, jak ona jest szczęśliwa.
To mówi, bierz ją, dzieciaku, bierz ją, dbaj o nią i macie moje błogosławieństwo. No ale jeszcze sta-, stanął na naszej drodze dom dziecka, który był w y, permanentnym, przewlekłym, y, bieżącym kontakcie z kim? Z siostrą Nadii, która teraz, słuchajcie, jaki numer obiecała jej, że jak zrobi ten numer z tatą, to jak zabiorą ją do domu dziecka, to ona ją odbierze z tego domu dziecka. Wiecie, ile lat jej nie odebrała? Od, siedem, od dwa tysiące siedemnastego roku, czy tam osiemnastego, już nie pamiętam. Nadia mi kiedyś opowiadała i też nie mogłem w to uwierzyć wtedy. No ale się, się pokry-, pokryło wszystko, te, te, te fakty swoje zrobiły, tak? Te, to wszystko, co było widać gołym okiem, to, to, to rozwiało moje wątpliwości co do tego, czy mówiła prawdę, czy nie. I wierzę jej na słowo we, we wszystko, co mi mówi. To jest dobry dzieciak, złoty dzieciak. I jej tam nie chcą w tym mowie. Oni wiedzą, widzą to, wiedzą, że, że to jest w ogóle, to jest obłęd, że ktoś popełnił taki błąd. No ale no niestety, urzędy działają swoją, swoją, swoim jakimś tam mechanizmem i no i taka zapadła decyzja, zabrali ją do domu dziecka, później do domu, z domu dziecka przez, przeze mnie, tak mówią wszyscy, przeze mnie, nie, ja jej chciałem pomóc, chciałem uratować jej życie, bo ona uratowała mi, więc teraz moja kolej, żebym zrobił coś dla niej i robię to, pokazuję jej. E, ostatecznie wszyscy ci ludzie, którzy nas hejtowali, zderzą się ze ścianą, tak jak w większości przypadków, ten Jąkała, świat, świadkowie koronni, wszyscy ci zderzyli się ze ścianą, jakieś o, jakieś koperkowe, kofer, koperkowe aferzystki, bo usłyszał gdzieś tam, wypompował, wypompował go ktoś z energii, jakiś wampir i on na, nabuzowany przychodzi, się pruje, a później skula głowę, przepraszam, pochyla głowę do posypania popiołem i przeprasza. No to kto to jest? To jest rura zwykły, jeszcze wchodzi w, po palcu i mówi, no wiesz, jak coś to ja teraz ten, rozumiem, że to było tak, to teraz mogę pomóc. Taka sytuacja, nie ma takiej sytuacji, nie pomożesz nigdy, raz chciałeś zaszkodzić, nigdy nie pomożesz. Nie masz wstępu na drogę naszego życia. Jeden z drugim, z trzecim, z czwartym, z piątym, z dziesiątym. Tam jest, to jest nieliczna grupa, tylko że oni się tak wspierają bardzo mocno, bo, bo to są hejci. Oni nienawidzą ludzi, którzy, którzy, którzy dbają o to, żeby było lepiej z każdym dniem. Oni by chcieli, żeby było gorzej, wtedy by się cieszyli. No i co? No i tak, obiecałem Nadii, że zrobię to, co zrobię, zrobię to. Tak jak mówię, teraz obiecuję tutaj przed, przed wszystkim publicznie, że zrobię dla niej wszystko, żeby była szczęśliwa. Zrobię wszystko, żeby to dziecko miało taki dom, jakiego mi zabrakło, jak byłem mały. I to, że, to, że gdzieś tam puszczają mi emocje, puszczają, puszczają mi emocje w sensie takim, że, że wiem, że byłem bezradny, tak teraz, teraz ta bezradność już y, powoli schodzi na margines i, i jestem dumny z siebie, że zrobiłem tak dużo, jak nie udało się niektórym przez okrągły rok, naprawdę. Cały rok nie udało się pewnym osobom jej pomóc, a ja zrobiłem to, co zrobiłem w dwa tygodnie. Teraz jest kolejny trzeci tydzień na, na dopięcie pewnych spraw i zobaczycie, jak to wszystko się skończy. I zobaczycie, kto miał rację po raz kolejny, kto, kto mówił prawdę, bo walczy o prawdę. W najbliższym gronie, czyli między mną a Nadią, najważniejsza jest prawda. I tak chcę budować tą relację na bazie przyjaźni, którą teraz już budujemy, że widzimy, że możemy na sobie polegać, wspieramy się i tak dalej. Także pani Pani, <clears throat> która ją prowadziła w domu dziecka, niestety będzie miała ogromny problem, bo będzie sporządzana dokumentacja, więc nie wiem, wy to popalcie w piecu te wszystkie, te wszystkie wasze papiery, bo będziecie mieli lipę straszną, bo już jest powołany biegły sądowy do tego, żeby przesłuchać Nadię w tej sprawie, w sprawie prowadzeń wychowawczych przez cały pobyt Nadii w, w tej placówce. Dlaczego się samookaleczała, dlaczego psycholog nie reagował, dlaczego nikt jej nie pomógł, dlaczego nikt jej nie słuchał, dlaczego ją skierowano do M O W tylko i wyłącznie dlatego, że pokochała chłopaka, z którym była szczęśliwa, dlaczego wszyscy stawali na drodze jej szczęścia i chcieli, i chcieli jej wyrządzić krzywdę, bo to jest, to jest, to jest, to jest taka była metoda wychowawcza tej placówki. Oni chcieli wyrządzić krzywdę w, w taki sposób, że stawali na, po prostu na drodze szczęścia, twierdząc, że pan CHIC to jest najgorszy, pan CHIC jest taki, bazując na czym? Na opowieściach. I to jest właśnie ten typ ludzi. Słuchają, nie widzą. Nie mogę nic więcej powiedzieć, bo nie chcę ich obrażać, ale to wiadomo, kto, kto słucha, gdzie widać, że jest inaczej i wierzy w to, co słyszy. Nie muszę tego mówić, ludzie pokończyli wyższe studia, a są tacy głupi, że tego się nie da opisać. W... Nawet jakby człowiek poświęcił całe swoje życie, takich przypadków jest mnóstwo, będą niestety. I słuchajcie, moja dobra rada, trzymajcie się od takich ludzi z daleka, raz naszedł przez wieś. Jeżeli widzicie, że jest inaczej niż ktoś mówi, to pójdźcie po rozum do głowy, bo, bo być może kiedyś taka osoba stanie na waszej drodze. Naprzeciw, nie za wami. Właśnie. I no i co? No i siostra siostrą, sprawy sprawami, dom dziecka domem dziecka. Na, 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 w tym całym nieszczęściu to chyba jest szczęście, że ona trafiła do tego M O W. Nie wiem, no, czy ktoś wierzy, czy nie wierzy. Ja wierzę w różne rzeczy i wiem, że ktoś tak gdzieś chciał, żeby to był ten moment, kiedy my się poznajemy w tych najtrudniejszych dla nas sytuacjach, pokazujemy całemu światu, że stajemy na nogi, mocno stoimy na nogach i że nas wynagradza nas za to takim, takim, takim ogrom, ogromnym darem, takim błogosławieństwem, jakim jest dziecko. Przychodzi nowy człowiek na świat, tak, i widzi, że on w pewnym momencie chłonie wszystko jak gąbka i trzeba mu dać jak najlepszy przykład. I teraz mogą mówić, jaki ty mu dasz przykład. Ja z każdego pieca chleb zjadłem, ty z morelowym nosem i z malinowym tam jeden z drugim. Możecie co najwyżej dzielnicowemu swojemu teczkę nosić i pisać te komentarze. Jesteście warci mniej niż zero. Jesteście pozbawieni jakiegokolwiek człowieczeństwa. O honorze, o godności, o ambicjach zapomnij. Siedzicie przed tymi kompami. Jedyne, na co możecie sobie pozwolić na, na y, permanentny, ale niestety w dalszych odstępach czasu balet, bo was nie stać na to, bo nie zapracowaliście na to, bo jakby mnie było stać na wszystko, całe życie, nigdy nie pracowałem i robiłem różne rzeczy, nie mówię, że pochwalam to, ale zmieniłem się, mam do tego pełne prawo, żeby teraz zacząć wszystko z czystą kartą i ci, co są ze mną, to trzymajcie kciuki, resztę zrobię sam. Siła i honor z Panem Bogiem i powiem wam tak, już niedługo Bo honor mi nie pozwoli. Już niedługo naprawdę obnażę strasznie, obnażę strasznie parę osób co do tego, jak kłamały, jak, jak, jak dokumentacja cała, która jest od, oparta na tym, <clears throat> na tym materiale, który był, z, który był prowadzony z Nadią przez, przez ten cały czas w, w tym domu dziecka. Bo to jest, to, to jest, to jest, to jest baza jest w komputerze teraz, kochani, teraz nie da się pewnych rzeczy ukryć. Już nie ma akt papierowych, że zginą z teczki, że zginą z, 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 z szafy pancernej, przepraszam. Tak jak kiedyś dostawał ktoś blat, hajs dostawał i ginęły akta. Nie ma, już tak teraz nie ma. Teraz są w komputerze i wszystko jest, jest cyfryzacja, nie ma, nie, to jest, nie, nie, nie pójdzie wam tak łatwo, oszukańcy. <laughs> Także jedyne, z czego się cieszę najbardziej, to z tego, że będę naprawdę mógł pokazać teraz w tej sytuacji komuś, kogo kocham, że go kocham, naprawdę nie o tym mówię i że może na mnie liczyć, że jestem jego największym przyjacielem i tego samego wymagam od niej. Czyli chodzi o wdzięczność, po prostu wdzięczność i to, co powiedziała mi na pierwszej randce, jak ją poznałem, na czym mi zależy, na bliskości i na zrozumieniu. I ja już wtedy mogłem się domyślać, jak jest jej ciężko, jak jest jej ciężko i trudno w tej sytuacji, w której się znajdowała wtedy, czyli była w domu dziecka. Mogłem się domyślać, no ale, ale jeszcze nie wiedziałem, że ma taką dramatyczną sytuację. No, co Mareczku? No także jedyne, jedyne jeszcze, co mogę dodać do tego wszystkiego, to ja nie rzucam słów na wiatr. To tylko ci, którzy mierzą swoją miarą, tak mówią, a ja i tak rozwiewam te wątpliwości, bo już niedługo będzie taka burza, w sensie takim, że, że mojego rozwoju, tego co robię, w co zainwestowałem pieniądze, na co czekam, co pchałem rok czasu do przodu i stanęło mi w miejscu, ale tylko na chwilę. Bo ja nie jestem rakiem, żeby chodzić do tyłu. Dobrej nocy, spokojnych snów, kolorowych, wszystkim balagowiczom życzę jak zawsze, żebyście się bawili tylko dobrze. Wszystkich moich przyjaciół pozdrawiam, wszystkich tych, którzy nas wspierali, pozdrawiam, wszystkich tych ludzi, którzy okazali nam, okazali nam do, dobre serce, zaufanie, bo to jest bardzo ważne, <clears throat> zaufanie. Wzruszam się, bo ja się dosyć ostatnio, naprawdę miałem dosyć i musiałem brać leki na uspokojenie, autentycznie, żeby czegoś nie zrobić, bo wiedziałem, że jak ona mnie straci teraz, to nie ma już nikogo poza mną. E Powiedziałem, że zrobię różne rzeczy i pokazałem je też w internecie, że to, co mówiłem, to zawsze robiłem. Powiedziałem, że gdzieś pojadę, pojechałem. Powiedziałem, że gdzieś coś zrobię, zrobiłem. To wszystko było utrwalone na tych, na tych moich wszystkich filmach i to jest jedna wielka skarbonka wspomnień. Tu możecie sobie, bazując na tym, co widzicie, możecie sobie zobaczyć od A do Z, jaką zmianę przeszedłem od tamtej pory, kiedy pojawił się nieuczciwy, bardzo nieuczciwy, pozbawiony jakichkolwiek mor- morali i o, o honorze zapomnij, gruboskórny oszust, świadek korony, którego zna pół Polski, jak nie pół świata.
który pisał książki science fiction takie, że to w ogóle... No oczywiście kolega znanego reżysera od filmów science fiction, już nie będę mówił, taki znany jak Przyprawa. I powiem wam tak, możecie sobie sześć na dziewięć robić, bo i tak wszystkie kłamstwa, wszystkie te, które były odnośnie mojej osoby, sterowane osoby, podkręcane, montowane strzyki, to wszystko rozwieje jak, pff, jak pył, dosłownie jak kurz. No. I dalej będę szedł do przodu, a wy staniecie znowu na długi czas w miejscu. Albo dostaniecie wsteczny i centralnie podjeżdżacie na kredkę. Na własne życzenie. Nikt nikogo do niczego nie zmuszał. Nikt nikomu nie kazał wstawać na, na... Jak można mieć misję społeczną i, zba- i spróbować zbawić świat, gdzie nie ma się żadnego doświadczenia? Mało tego, yy, jeszcze dokończę z tą Nadią. Jak ona popełniła, popełniła tą, dokonała tej próby samobójczej, która jest udokumentowana tak jakby w, w, w niezależnym szpitalu, w absolutnie niezwiązanym z tą placówką i tam jest, tam jest pełen opis tego, dlaczego tak się stało i tak dalej. I oni dalej nie reagowali. Dalej pani psycholog nie reagowała na Koszykowej, pani prowadząca, ta pani Klaudia nie reagowała, pani koordynator, już, już w ogóle nawet nie mówię tego, pani koordynator powiedziała jej, ty nie jesteś szczęśliwa, ty nie jesteś szczęśliwa, on cię zmanipulował. Rozumiecie to? Ona nie jest szczęśliwa. Oni wiedzą lepiej, kiedy ona jest szczęśliwa. I ona ze łzami w oczach tego musiała wysłuchiwać dzień w dzień non-stop. Jedno spóźnienie, albo z kim rozmawiasz. Co ich to obchodzi, to jest dom dziecka. Z kim ona rozmawia. Jak była szczęśliwa, uśmiechała się yy, i, i, i było to widać, to nie powinni jej stawać na drodze. Tak jest moje zdanie najlepszego. Nie wiem, czy się w czymś nie pomyliłem, bo jestem podekscytowany na maksa. Yy, mało tego, jak chcecie, to proszę bardzo tych, tych śmiałków wszystkich prujących się, tych nieudaczników, te, te przegrywy wszystkie życiowe. Proszę bardzo, przyjeżdżajcie tu, naszam wam do kieszeni, weźmiecie sobie tą, tą, tą pipetę całą, czy tam, nie wiem, ten test na narkotyki zrobicie sobie w kieszeni, najlepiej w środkowej od tyłu i zobaczycie wtedy, kto miał rację, a ja wam to udowodnię. Jestem w stanie teraz wyjść, zejść, ktoś przyjeżdża, walę szczocha, sprawdzamy, robimy teścik i macie rozwiane wątpliwości i, i zmarszczone czoło. Już nie będę używał brzydkich słów, bo wiem, że oni czekają tylko na każde moje potknięcie, a ja wam pokażę. Dzięki wam, ja już mówiłem, że dzięki hejtom zmieniło się też moje życie, ale nigdy tak bardzo jak dzięki mojemu jednemu przyjacielowi, który zostanie w moim sercu na zawsze i dzięki temu, że dzięki temu przyjacielowi mogłem sobie ułożyć, układać życie z Nadią, bo to jest dopiero układanie, czyli my jesteśmy na jakimś tam etapie i wszystko przed nami. Miłego, najlepszego, buźka od Jóźka i tu nie ma miejsca na żeli papą, jest tylko miejsce na sikalafon. Nic mnie nie zatrzyma, bo ja idę jak burza. Także lecę jak rakieta do góry. Nigdy, nigdy na ku waszemu nieszczęściu właśnie. I Nigdy, nigdy, nigdy do tyłu, nawet na chwilę się nie zatrzymam. Żeby tylko, tylko i wyłącznie, żeby wam pokazać, że wszystko to, co mówiliście, było nieprawdą, żeby rozwiać wątpliwości ludzi, tych, którzy jeszcze mnie nie znają, nie poznali, nie mieli okazji, ale każdy, kto miał okazję i to nie są ludzie z, nie będę mówił teraz o niższych, wyższych szczeblach, ale to są ludzie, którzy naprawdę są z najwyższych szczebli, jeżeli chodzi o jakieś tam stanowiska urzędowe lub też biznesowe i tylko takich ludzi zyskałem. Dzięki wam właśnie, półgłówki. Dziękuję bardzo jeszcze raz.